Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie. Mamy lipiec, nowy miesiąc, nowe możliwości i nowe okręty w testach. Tak jest, część z nich oczywiście, jeżeli spojrzycie na pasek na dole, już były, już się powtórzyły, ale są tutaj okręty, które są pierwszy raz i warto będzie o nich powiedzieć kilka słów. Dzisiaj w ogóle zajmiemy się tylko i wyłącznie nowszymi okrętami, pomijając te, które byłyby powtarzane, dlatego żeby materiał był o wiele sprawniejszy, przyjemniejszy. Jeżeli chcecie zerknąć na okręty, które już były, zerknijcie w materiały poprzednie na miesiąc czerwiec, na miesiąc maj niektóre, także one są tam omówione. A teraz zapraszam Was, moi drodzy, do okrętów testowych, które pojawiły się w lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ja jestem Ubersreik, to kanał od gracza dla graczy. Odpływamy. Tradycja za to musi być jedna, taka, że zaczniemy oczywiście od najniższych tierów. Zaczynamy od siódemeczek, bo tutaj mamy dwa okręty o jednej wielkiej wspólnej historii. Bardzo ciekawe, bardzo ciekawe nawiązanie będziemy mieli tutaj z dwoma kolejnymi okrętami, dlatego że są to e, rzeczywiście historyczne rzeczy, które wydarzyły się w trakcie e, drugiej wojny, a także na sam koniec. Dobra, przejdźmy po kolei, moi drodzy. Royal Sovereign, e, okręt brytyjski, okręt pancernik brytyjski siódmego poziomu, pancernik typu Revenge, zbudowany jako wolniejsza, tańsza wersja Queen Elizabeth, mniejszy, słabszy układ napędowy i podczas drugiej wojny światowej osłaniał konwoje na Atlantyku, operował na Morzu Śródziemnym, Indyjskim, a w latach czterdzieści cztery czterdzieści dziewięć został przekazany tymczasowo marynarce radzieckiej i dlatego mamy też e, jego kopię Archangielsk, e, prawda, który pojawia się obok. Ale zobaczmy sobie Royal Sovereign, jak on wygląda. Żywotność, moi drodzy, tutaj to czterdzieści osiem tysięcy siedemset na siódmym tierze, szesnaście procent, prawda, mamy tutaj e, obrony przeciwtorpedowej. Rozmieszczenie pancerza, no na siódmym tierze ten okręt, taka szósteczka przeniesiona wyżej, bo tak to trzeba e, nazywać, będzie jednak zbierał. Już tutaj na tym tierze pojawiają się pancerniki, które potrafią wytrzymywać i rykoszetować uderzenia, a tutaj będziemy mieli jednak zbierający okręt. Raz, że to jest brytol, dwa, no trzeba wziąć pod uwagę to, że jednak to jest przeniesiona wyższy tier wyżej szósteczka. Artyleria, czyli to, co misie lubią najbardziej, cztery podwójne trzysta osiemdziesiąt jeden, strzelające co trzydzieści sekund, e, z rozrzutem dwieście czterdzieści sześć bazowym, na zasięgu osiemnaście i sześć kilometra. Pociski O B sześć trzysta, trzydzieści pięć procent podpalenia, pociski przeciwpancerne jedenaście tysięcy z kawałkiem. E, no, to może być interesująca, e, artyleria, ale zarazem, no nie oszukujmy się, też jest artylerią szóstkową. Do tego troszeczkę sekundarki w artylerii, e, podwójnych, e, podwójnych sto dwójkach i pojedynczych sto pięćdziesiątkach, e, dwójeczkach. Atak lotniczy przeciwko okrętom podwodnym, obrona przeciwlotnicza pięćdziesiąt sześć, bardzo biedna bym powiedział. Na, na pancernik siódmego tieru można się spodziewać nawet konfrontacji z ósemkowymi lotniskowcami, bym powiedział, że najczęściej. Manewrowość, prędkość dwadzieścia dwa węzły, jesteśmy strasznie wolni. To jest po prostu okropne. Promień skrętu nieduży, bo sześćset sześćdziesiąt, więc mamy szansę przy tej prędkości wykręcić te, e, torpedy. Wykrywalność trzynaście i cztery, tu przypominam, możemy to zredukować, e, o ile zaraz zerkniemy na wyposażenie. Niestety tylko o dziesięć procent, bo tutaj mamy na czwartym, na piątym slocie mamy kamuflaż, my mamy slotów cztery. Royal Sovereign dla własnej ochrony posiada sondę hydroakustyczną krótkiego radaru, ale też posiada detektor okrętów podwodnych. To taka ochrona w razie co jakby, no nie wiem, no jakby chyba wszystko za nami latało. No bo szansa jest na to wielka, okręt naprawdę z wolnym klocem. No i to takie wstępne ocenianie, ja nie będę się w to bawił. Nie ma tutaj co szaleć. Zerknijmy na Archangielska. On, moi drodzy, posiada pancerz identyczny, no nie oszukujmy się. E, zerknijmy na żywotność. czterdzieści osiem siedemset, identyczna, więc te okręty nie powinny się chyba różnić za bardzo niczym. Artyleria dwadzieścia siedem czas przeładowania. Tak jest, mamy tutaj różnicę. dwadzieścia siedem czas przeładowania, pięć trzysta O B kami. Tu chyba też jest różnica. jedenaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt P P kami. Zasięg krótszy, bo dwadzieścia kilometrów. Zerknijmy sobie, jak te różnice wyglądają. Zasięg dłuższy dwadzieścia i rzeczywiście obrażenia O B kami mniejsze, bo tu mamy sześć trzysta, czyli takie troszkę typowo brytyjskie. Archangielsk strzela też trzysta osiemdziesiątkami jedynkami, czyli delikatnie zmienione parametry. sto dwójki, sto pięćdziesiątki dwójki, prawda, ta różnicy tutaj, e, znaczy nie ma różnicy w działach, e, dodatkowych. E, atak lotniczy dwa klucze, obrona przeciwlotnicza pięćdziesiąt sześć. Takie same punkty chyba z tego co widzę.
Oczywiście przełączam się dlatego, żebym miał cały czas porównanie między tymi dwoma okrętami. Manewrowość dwadzieścia dwa, tutaj się nic nie zmienia i kamuflaż czternaście i osiem, tutaj jest o wiele bardziej widoczny Archangielsk niż Royal Sovereign, co raczej mu nie pomoże. Cztery sloty też, e, tylko dziesięć procent zredukujemy i on nie posiada żadnego dodatkowego wyposażenia. Posiada tylko i wyłącznie grupę naprawczą i naprawczą ratunkową. Tak też, e, większy zasięg strzału, większy zasięg wykrycia, e, mniejsze obrażenia obekowo, niewielkie różnice pomiędzy okrętami, ale prędkość niestety, niestety pozostaje dalej nieduża i, moi drodzy, na tym będziemy bazować. To taki typ takiego dreadnoughta na siódmym tierze. Uważam, że będzie to okręt o wiele bardziej kolekcjonerski niż gameplayowy, czyli niż bardziej do grania, niż do zarabiania i będziemy raczej go wspominali przy wyciąganiu gdzieś tam co jakiś czas z sentymentem. Ale takie okręty też są potrzebne w grze, bo przecież wiemy, że nie wszystkie konstrukcje były udane. Przejdźmy sobie do kolejnych okrętów, tym razem awansujemy aż na tier dziewiąty. Nie omawiamy Hughesa, pokażę Wam tylko Osborna, Le Havre'a i Christophera, jakby się ktoś pytał, dlatego że te okręty omawialiśmy w poprzednich materiałach. Zerknijcie sobie w playlistę, e, tam są e, opisane te okręty i teraz nie będziemy tutaj tego robili. Przechodzimy do Zarii S. Jeżeli Wam ten widok tego okrętu coś przypomina, to oczywiście jest to poprawne skojarzenie, bo jest to nic innego jak Władywostok przeniesiony na dziewiąty tier i zdaną oczywiście metką mu okręt premium. Zarya S, moi drodzy, posiada identyczny kaliber jak Władywostok, czyli czterysta sześć i dzięki temu będziecie mogli, miejmy nadzieję, z podobną skutecznością oklepywać przeciwników. Rozmieszczenie pancerza jest tak samo interesujące, tak jak widzicie, jak na Władywostoku, więc jeszcze go troszkę, dwieście siedemdziesiąt, dobrze broniony. Oczywiście trzeba uważać na burtę, bo to się da bardzo łatwo przebić, ale jest ten pas lodołamacza tutaj wyciągnięty daleko po to, aby z odpowiedniego kąta nie wstrzelić się e, prawda, w cytadelę. Jeżeli spojrzycie po szycie dziobowe, to trzydzieści dwa z przodu i na rufie, ale oczywiście najważniejszy ten pas dziobowy e, lodołamacza. Niestety nie zagram, e, Arturek, e, ale przechodząc dalej, e, moi drodzy, Zarya S e, to okręt, który, e, tak jak widzicie, e, z tym pancerzykiem, z tym pancerzykiem, moi drodzy, na pewno podziała. E, przejdźmy sobie e, dalej. Żywotność tego okrętu to siedemdziesiąt trzy tysiące pięćset, ochrona torpedowa czterdzieści sześć, więc te, tutaj jest szansa No właśnie, wyłapać torpedy i troszkę zredukować, ale ta żywotność też pozwoli sporo, ale to sporo wytrzymać. No i to, co mi się lubią najbardziej, czyli e, przejdźmy, moi drodzy, do artylerii. Artyleria, moi drodzy, to trzy potrójne czterysta sześć. Teraz porozmawiajmy sobie. Przeładowanie trzydzieści jeden, zasięg maksymalny osiemnaście i dziewięć, obrażenia O B kami pięć osiemset z groszami, P P kami trzynaście pięćset, szansa podpalenia wcześniejszymi pociskami to czterdzieści jeden procent. Rozrzut dosyć duży, bo dwieście pięćdziesiąt, ale zasięg też mówiłem, czy nie mówiłem, a jak nie mówiłem, to osiemnaście i dziewięć, czyli dziewiętnaście z groszem. Jest artyleria sekundarkowa, ale wiadomo, że na tym okręcie raczej nie będzie miała dużego znaczenia. Atak lotniczy to, to dwa klucze atakujące, obrona przeciwlotnicza jest, no i troszkę taka chyba solidniejsza, wydaje mi się, niż na Władywostoku. Zresztą częściej raczej dziewiątką możecie spotkać Możecie spotkać i a, super shipy przecież, i e, prawda, lotniskowce dziesiątego poziomu. Manewrowość dwadzieścia dziewięć węzłów przy dziewięćset pięćdziesiąt, dużo promienia skrętu, czas przestawienia siedemnaście i jeden, kamuflaż to piętnaście kilometrów, ale tutaj już możemy poredukować, dlatego że Zarya, moi drodzy, posiada aż sześć slotów, czego nie miał Władywostok, więc możemy mu dołożyć szybsze przeładowanie o te dwanaście procent, to wyjdzie trzy sekundy z groszami. Do tego możemy oczywiście włożyć kamuflaż, ale też i reszta wszystkich fajnych slotów, które są potrzebne właśnie na tego typu pancerniku jak Władywostok. No właśnie gracze mówili, że Władywostok jest kapitalny, że nawet lepiej gra się Władywostokiem od Sojusza dziewiątki i teraz będziemy mieli Władywostoka na dziewiątce i zobaczymy, czy rzeczywiście będzie miało to takie znaczenie, taki e, fajny oddźwięk. Ja mam nadzieję, że tak. Mamy oczywiście typowo radziecką grupę naprawczą szybkiego reagowania, grupę naprawczą zwykłą, rozbicie, ale także posiadamy myśliwiec. Nic więcej z ciekawych rzeczy można by było powiedzieć. Okręt, moi drodzy, e, będzie raczej, no będzie raczej takim prawie standardem, ale przede wszystkim będzie to premka, będzie dobrze zarabiała. Wiadomo, że na dziewiątce dobrze się zarabia na tym tierze, więc może się spodobać ta Zarya, e, czyli Władywostok dwa, nie oszukujmy się, nie bójmy się go tak nazywać. Na pewno, na pewno jak trafi w odpowiednie ręce, to ten okręt radziecki będzie robił robotę. Przejdźmy do ostatniego dzisiaj okrętu, bo nie będziemy omawiali, moi drodzy, Burroughsa, czyli dziesiąteczki i I pięćdziesiąt sześć. Ja wiem, że są tutaj fani podwodniaków, ale nie będziemy się nad tym skupiali. Tak jak mówiłem, materiały poprzednie Wam je opiszą. Dziś omówimy sobie na, że tak powiem, deserek Sybira. Sybir, moi drodzy, dziesiątka radziecka, kolejna, bo już mamy Kremlina, Mamy też już oczywiście Slawę, także kolejna dziesiątka radziecka. Czy to dobrze, czy to źle? No przyjdzie na pewno to ocenić za jakiś czas. Jaki jest Sybir? Już mówię. Rozmieszczenie pancerza, no można powiedzieć decka w deckę, yy, czy tam kropla w krople, kremlinowska e, budowa i cały kształt. Żywotność sto osiem i czterdzieści sześć procent. Bardzo podobne tutaj cyfry posiada oczywiście Kremlin. Artyleria dziwne, ale taka sama, czterysta pięćdziesiąt siódemki, strzelające co trzydzieści trzy sekundy z rozrzutem dwieście pięćdziesiąt pięć na zasięgu dziewiętnaście i pół kilometra, O B K B sześć pięćset przy podpaleniu czterdziestu pięciu procentach, szansa oczywiście. I jeszcze mamy przeciwpancerne pociski, sporo, bo czternaście pięćset. No i prędkość wylotowa obu pocisków osiemset, więc jest duża szansa, że ta parabola lotu jest, nie jest taka wysoka. Spory rozrzut, ale przejdźmy do tego dalej. Czas przeładowania dodatkowej artylerii też krótki, bo trzy sekundy, sto trzydzieści o zasięgu siedem i siedem. Atak lotniczy, dwa klucze atakujące, obrona przeciwlotnicza spora i to raczej widać tutaj po nadbudówkach. No i sporo tego jest tutaj rozlokowane, więc e, tyle, że ona jest po prostu taka, że tak powiem, głównostrefowa, ta, pie-, ta najbliższa strefa najbardziej będzie działać. Manewrowość okropna, bo dwadzieścia dziewięć węzłów prędkości, promień skrętu ponad kilometr z dziewięćdziesięcioma metrami, przestawienie steru to szesnaście pięćset. No i co? No i jeszcze zostaje nam kamuflaż, moi drodzy, szesnaście i pół kilometra, czyli dużo. Już jesteśmy w wyposażeniu. Sybir, moi drodzy, to okręt, który posiada sześć slotów. Oczywiście standardowe, pancernikowe, na radzie-, radzieckie, raczej będziemy brali pod przetrwanie, ale posiada bardzo ciekawe opcje w uzbrojeniu i sprzęcie eksploatacyjnym. Już tłumaczę, mamy natychmiastową rekalibrację baterii głównej, czyli dopałkę do celowania, do zmniejszenia rozrzutu o dwadzieścia procent przy artylerii, która strzela z rozrzutem na dwieście pięćdziesiąt pięć, zmniejsza nam to rozrzut o, e, pięćdziesiąt metrów około, dokładnie. Nawet bym powiedział tam z groszami. Dzięki temu oczywiście, e, będziemy mogli celniej strzelać przez trzydzieści trzy sekundy, czyli tam powiedzmy jedną salwę, dwie, e, dwie, może się uda. I dodatkowo otrzy-, aktywujemy to, otrzymując tysiąc potencjalnych uszkodzeń albo trafiając przeciwnika pociskiem baterii dodatkowej. Dodatkowej. Dodatkowo dodam, że chodzi o dodatkowo. No i pięćdziesiąt sekund tam reaktywacji. Mamy też sprzęt eksploatacyjny pierwszy raz użyty, grupę naprawczo-ratunkową normalną i grupę naprawczą, która aktywuje się podobnie jak dym amerykańskich niszczarek. Tutaj mamy trwającą minutę dwadzieścia, pięćset czterdzieści jeden P W na sekundę, ogólny czas użycia osiemdziesiąt sekund, minimalny czas trwania czternaście, a przeładowanie osiemdziesiąt sekund, czyli minuta dwadzieścia. Czyli co chwilę możemy używać niedużej naprawki, na przykład po czternaście sekund się doładowywać około, e, i co osiemdziesiąt sekund możemy to robić, o ile jest to też ograniczone przecież możliwościami okrętu, który się będzie naprawiał. Ciekawe, czy ona się wyłączy automatycznie, kiedy na przykład dobijemy do tego etapu, e, maksymalnego, czy po prostu się zmarnuje. Tak też to jest podstawowe pytanie. Na pewno postaram się to przetestować i dać Wam znać. Tak też tak wygląda Sybir. Dwie nowe, ciekawe mechaniki. No i co? No i tyle by było, moi drodzy. E, zapraszam Was serdecznie do, e, polajkowania, subskrybowania i przede wszystkim, i przede wszystkim, moi drodzy, e, bycia ze mną, bo jak widzicie, okręty testowe omawiane są dosyć regularnie. Na razie, hej!